Dzisiaj nagrywamy ludzi i pytamy się ich, co sądzą o miłości. Czy ją znaleźli, czy ją mają i gdzie ją można znaleźć.
No.
Nie nagrywajcie mnie! Dzień dobry, czy chcieliby
Gdzie szukać miłości?
Oj, wszędzie.
Wszędzie.
Wszędzie, gdzie się tylko da.
Po prostu w świecie i w sobie.
W sobie.
Innym człowiekiem.
Najlepiej w gronie przyjaciół.
Tutaj, ze schroniska można wziąć miłość. Piesek na przykład.
Czy co? Czy szukać? Gdzie szukać miłości? No wszędzie. Miłość jest w przyrodzie, w człowieku. Się czuje, że ktoś jest dobry. To jest miłość.
Ojejku, <laughs> nie jest to łatwe pytanie. Najpierw chyba zacząć należy od siebie, tak myślę.
No przede wszystkim nie szukać. Jak jest miłość, to miłość sama przyjdzie do ciebie, wiesz? Ja jestem takiego zdania, że jeżeli jest ta jedna połówka, która gdzieś tam do ciebie ma trafić, to ona do ciebie prędzej czy później trafi.
O Jezusiczku, wszędzie. W lesie, w parku, nad morzem, na plaży. Wszędzie. Miłość sama cię znajdzie.
Czy pan znalazł miłość?
Tak, stoi tam sobie się chowa za kamerą. <laughs> Mam swoją połóweczkę. Jest ze mną już 4 lata i się nie rozchodzimy na pewno.
Tak, za 72 dni biorę ślub.
Nie ze mną.
To miłość mnie znalazła.
Znalazłam.
Tak. <laughs> Zdecydowanie.
Nie, nie znalazłam miłości. <laughs> I nie wiem, czy znajdę, zobaczymy.
Tak, znalazłem. 40 lat. Z tą miłością żyję.
Szukam ciągle. Myślę, że to jest taka nieustająca droga. W sensie z każdym dniem odnajdujesz coś nowego.
Tak.
No tak.
Już jesteśmy małżeństwem. 5 lat, tak?
5 lat, no.
Mamy też jedną córeczkę i drugą w drodze, także dużo miłości w domu.
Czy pamięta pan, pani swoją pierwszą miłość?
No, stoi tutaj.
<laughs> Pamiętamy siebie nawzajem. Tak, jesteśmy raczej od młodego ze sobą.
Tak.
O, to się nigdy nie zapominam.
Oczywiście, że pamiętam. Dawno, dawno temu.
Tak, trwa ona do dziś.
Osieczku. Za dużo nie mogę powiedzieć, bo żona się...
Tak, ale wyszłam za mąż za drugą.
Pamiętam, że się w Janku kochałam w Czterech Pancerni.
Kogo, co pan kocha?
Zawsze żonę.
Cały świat. Pizzę.
Kocham mojego męża.
No rodzinę przede wszystkim.
Ludzi kocham.
Kocham dziewczyny. Kocham swoją koleżankę z jednego miejsca.
Mojego pieska, Kropkę. Kocham moją dziewczynę.
Kocham bardzo moje wnuczki, które mieszkają w Gdańsku i do których dzisiaj przyjechałam z Opola.
Kocham mojego synka, kocham też mojego psynka, no i kocham też osobę, z którą aktualnie jestem.
Ciągle uczę się kochać siebie, ale myślę, że łatwiej przychodzi mi nadal kochanie przyjaciół, mojej rodziny w tym momencie.
Dzieci, wnuki, żonę, tego łobuza. No i to wszystko.
Czy miłość według pana jest na zawsze, czy może trwać długo?
Jest na zawsze, tylko że nie zawsze to się docenia, bo ona się zmienia.
Oj, to jest bardzo trudne pytanie. Miłość jest na zawsze. Powinna być, a życie swoje ma tam właśnie tajemnicę.
W dzisiejszych czasach niestety nie ma.
Niekoniecznie.
No, znając doświadczenia, no nie zawsze. Czasami miłość umiera, zostaje przyjaźń.
Myślę, że niewiele rzeczy jest na zawsze.
Najlepiej, jeżeli miłość do siebie jest na zawsze i jeżeli ta miłość w sercu, którą nosimy, jest na zawsze.
Miłość się pielęgnuje, to ona trwa. Jeżeli się zrywa kontakt, to miłość się kończy.
Trzeba cały czas o nią dbać, żeby trwała.
Albo chciałabym, żeby to było na zawsze.
Myślę, że tak. Mam taką nadzieję.
<laughs> Miłość nigdy nie jest na zawsze. To wszystko zależy od ludzi. Od ich serducha.